Czy prowadząc sklep internetowy masz obowiązek zarejestrowania się w B D O i inne obowiązki pokrewne? Na to pytanie, funkcjonując w branży e-commerce, prędzej czy później będzie należało odpowiedzieć, czy to ze względu na własną ciekawość i skrupulatność, czy ze względu na niefortunny donos nie, konkurencji lub niezadowolonego, niezadowolonego klienta. Pytanie nie jest jednoznaczne, ponieważ zależy od kilku elementów. Dla przykładu, czy prowadząc swój sklep przepakowujesz lub pakujesz produkty w nowe opakowania? W tej konkretnej sytuacji tak, powstają już pewne obowiązki. Jeżeli natomiast zajmiesz się tylko i wyłącznie odsprzedażą lub kojarzeniem stron w łańcuchu handlowym za pobieraną prowizją, to temat nie będzie dotyczył Cię w tym zakresie wcale. Natomiast jeśli pojawiłaby się w obiegu elektronika, mimo braku nawet bezpośredniego magazynu i kontaktu ze sprzętem, jako bezpośredni importer będziesz brał udział w sprowadzaniu sprzętu elektrycznego lub elektronicznego do kraju lub nawet jakichkolwiek innych produktów, tak, to każde opakowanie, które przekroczy granicę w ramach takiego procederu, które zapakowane jest, kupowany przez klienta końcowego produkt, lub każda elektronika, która przekroczy granicę i ma w kraju pozostać, objęta będzie szczegółowymi obowiązkami, w tym również baterie. Obowiązkom podlegać mogą również wytwarzane opakowania opakowaniowe powstałe w wyniku rozpakowania dostaw. I tutaj temat zależy od skali. Do pewnego momentu nie będzie obowiązku rejestracji w B D O. Będzie można funkcjonować jako podmiot zwolniony z ewidencji. Natomiast wraz ze wzrostem skali działalności, rozwojem firmy obowiązek już wystąpi. Jak wszystko w polskim prawie, nie ma jasnej i klarownej odpowiedzi. Zadane pytanie z każdym miesiącem lub każdym kwartałem dla konkretnej działalności może, jeśli chodzi o odpowiedź, brzmieć inaczej.